Kiedy pochowano Chrystusa, kiedy zamknięto drzwi od Jego grobu, kiedy wydawało się, że już jest koniec, kiedy młody chłopiec w każdym żydowskim domu podszedł do swojego ojca, bo właśnie zaczynał się szabat, i pytał go, czym ta noc różni się od wszystkich innych nocy, to prawdopodobnie była tylko jedna osoba na ziemi, która może nie tyle wiedziała, ale przypuszczała, czym ta noc różni się od wszystkich innych nocy, jakie kiedykolwiek były na ziemi. To była pierwsza noc, kiedy on leżał w grobie. Ta noc będzie trwała aż do niedzielnego poranka. I w tym czasie, prawdopodobnie gdzieś schowana w wieczerniku, siedziała Miriam, mama Jezusa, która wiedziała, że ta noc, ta długa noc, na którą będzie musiała czekać do niedzielnego poranka, to jest zupełnie inna noc. Ona pewnie jedna, tak wierzy Kościół, bo ona przeniosła wiarę Kościoła przez te dni. Wiedziała, że tak się to nie skończy, że wydarzy się tej nocy, tej długiej nocy, coś, co się jeszcze nigdy nie wydarzyło. I oczywiście po ludzku jej serce pewnie jej mówiło: umarł, nigdy więcej go nie zobaczę. Ale Duch Boży gdzieś w niej mieszkający, który ją wypełniał całą, szeptał jej pewnie do ucha: ta noc będzie zupełnie inna. Dlaczego Miriam mogła wierzyć, że ta noc będzie zupełnie inna, że ta noc, która będzie trwała przez dłużej niż jedną noc, skończy się zupełnie inaczej niż wszystkie normalne noce, kiedy ktoś umiera? Pewnie dlatego, że wiele lat wcześniej, kiedy Jezus miał 12 lat i kiedy była z nim w świątyni, to on się zgubił. Zgubił się podobnie na 3 dni. Po 3 dniach, kiedy go znaleźli, pełni wyrzutu, pełni niezrozumienia, usłyszeli od niego, Miriam i jej mąż Józef, że nie powinni się martwić, że przecież on był w domu swojego ojca, że tam mu nic nie groziło.
I prawdopodobnie wtedy, kiedy siedziała tego pierwszego wieczoru, kiedy zaczynała się ta długa noc oczekiwania, to chociaż po ludzku jej matczyne serce było zupełnie rozsypane, no bo widziała śmierć swojego syna, kiedy pewnie była zdruzgotana jak mało kto, to gdzieś tam w środku Duch Święty nieustannie jej szeptał, ta noc się skończy inaczej. On się znowu po 3 dniach znajdzie. On jest u swojego Ojca. On jest w dobrych rękach. On swoje życie, całe swoje jestestwo powierzył w Jego ręce. Poczekaj, znajdzie się. Jestem przekonany, że Miriam nie zwątpiła, że Miriam, chociaż po ludzku rozsypana, to ciągle wierzyła. To nieustannie wyglądała przez okno. To ciągle nasłuchiwała, czy już idzie. Bardzo nam potrzeba, żeby zakończyć tę naszą drogę, spojrzeć właśnie na nią. Żeby wtedy, kiedy Chrystusa już położono do grobu i kiedy wydaje się, że jest po wszystkim, to żebyśmy koniecznie nauczyli się od niej czekania. Do świąt jest już bardzo blisko. Zostało tylko kilka, kilkanaście dni. Bardzo nam potrzeba usiąść tak jak ona. Uwierzyć, że On przyjdzie, że On się znajdzie. Szczególnie jeżeli komuś z nas się wydaje, że Go nie ma. Ta jej wiara, ta jej nadzieja, to jej czekanie, to niezwątpienie zostało nagrodzone. Cały Kościół wierzy, mimo że nie mamy na to żadnych dowodów, że pierwszą osobą, do której Chrystus przyszedł, była właśnie Miriam, była jego matka. Nie ma śladu w Ewangeliach, które by mogły to potwierdzić. I pewnie, jeżeli ktoś nie będzie chciał w to wierzyć, to nie znajdzie żadnych argumentów. Ale jest taki szczegół w Ewangelii, który mnie osobiście bardzo przekonuje, że tak było. Otóż kiedy kobiety idą do grobu, kiedy go za chwileczkę znajdą zmartwychwstałego, to okazuje się, że nie ma między nimi Miriam. Zawsze zadawałem sobie pytanie, dlaczego? Przecież matka Jezusa powinna być pierwszą, powinna najbardziej chcieć pójść i pożegnać po raz kolejny zwłoki swojego syna. Po raz kolejny go utulić, ucałować, oddać mu ostatnią posługę. A jej tam nie ma. Można sobie pomyśleć, że coś ją zatrzymało, żeby tam nie pójść. Tak jakby trochę wiedziała, że jego tam nie będzie.
Tak jakby już wiedziała, że kiedy te kobiety wychodziły, to że On już stoi za rogiem. One tam pójdą i go nie znajdą. Znajdą tylko anioła. A On już czekał za rogiem, żeby tylko do niej wejść. Dowiemy się, czy tak było naprawdę oczywiście dopiero wtedy, kiedy ją spotkamy. Kiedy nam opowiedzą ona i jej syn, jak to było. Ale głęboko wierzę, że ta jej wiara i ta jej nadzieja została nagrodzona właśnie w ten sposób, że Chrystus, kiedy wstał z grobu, kiedy dokonał czegoś, czego jeszcze nikt nigdy nie zrobił, to pierwsze swoje kroki skierował do niej i powiedział jej: mamo, po 3 dniach się znajduję, pamiętasz? Ona mówiła: tak, synku, nie martwiłam się wcale. Czekałam tylko, aż przyjdziesz. Tak sobie myślę, że jeżeli Jezus spotka kogoś, kto mu naprawdę ufa, kto próbuje nie zwątpić, kto wierzy w każde Jego słowo, kto przyjmuje bez żadnego szemrania, tak jak potrafi, z całą słabością też, którą ma, ale tak jak potrafi, każde Jego słowo, każde Jego wskazanie, to Jezus do niego przyjdzie. Jeżeli chcesz, żeby w te święta, jeżeli chcesz, żeby w tę pamiątkę Jego śmierci i zmartwychwstania, niedzielny poranek, On zapukał do ciebie jako do pierwszej osoby, zaufaj Mu. To spróbuj uwierzyć w każde Jego słowo, przestań kwestionować, wpatrz się w Niego, rozkochaj się w Nim, tęsknij za Nim, niech On się stanie najważniejszy. Wtedy, tak jak do Miriam, w sam poranek zmartwychwstania, stanie u twoich drzwi i będziesz pierwszą osobą, która Go zobaczy.